Dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich serdecznie w serii o bohaterach. Dzisiaj omówimy sobie Jean Francois. Pamiętaj, że w każdej chwili możesz wesprzeć nasz kanał. Na zrzutce, na Patronite, możesz go zasubskrybować lub dać lajka. Liczymy na Ciebie. Jean Francois, popularnie zwany Francuzem, tak go często określamy. Dosyć specyficzna postać, posiadająca umiejętności, na które czasami niektórzy nie zawsze zwracają uwagę. To skomplikowane, co powiedziałem. Klasa czarnoksiężników, czyli popularna książeczka. Dodatkowo odporność. Odporność na wysysanie zdrowia. Ten bohater ma wrodzoną odporność na, na dolegliwości ze statusu, które wysysa, wysysają zdrowie. Jest parę postaci, które zdrowie wysysają, to z niego nie wyssią. <laughs> Tudzież nie wyssają. Co tam jeszcze ma nasz François? François? Son François? Fan François. Strasznie ciężka ta wymowa. <laughs> Atak siedemset trzydzieści siedem. Tutaj mamy akurat mm, bez żadnych talentów jego. Obrona siedemset dwadzieścia trzy. Życia tysiąc trzysta dwadzieścia, tysiąc trzysta trzydzieści dwa punkty. Dobra postać, dlatego że szybka i umiejętności specjalne. Wszyscy przeciwnicy otrzymują trzysta dwa obrażenia od poparzenia przez dwie tury. Wszyscy sojusznicy otrzymują plus dziewięćdziesiąt cztery do obrony przeciwko lodowi przez cztery tury. Wszyscy sojusznicy otrzymują ochronę przed dolegliwościami dotyczącymi obrony na cztery tury. To jest bardzo fajna umiejętność, ją za chwilę mówimy. Nowe dolegliwości ze statusu tego rodzaju zostaną zastąpione plus czterdziestoma dwoma procentami obrony przez cztery tury. I spoiwo żyło, żywiołów. Daje wszystkim sojusznikom ognia plus dziesięć procent szansy na trafienie krytyczne przez sześć tur. Efekt nie może być odwołany czarami. Zobaczmy sobie, jak ta postać działa. Idźmy do gry. Na szczęście trochę czerwonych jest. Ja tu sobie pozwolę przyspieszyć lekko film, żeby się nie przedłużało, a wyciągnąć sobie same konkrety. Za chwilę powinniśmy naładować się czerwonym. Ok, mamy czerwony. Możemy sobie odpalić yy, najpierw Mariankę, a to za chwilę wyjaśnię, dlaczego najpierw Marianka, a potem Jean-François. I jak widzicie, mamy na nich te ogieńki. I teraz widzicie, po odpaleniu każdy z nich dostaje na koniec rundy sto sześćdziesiąt siedem obrażeń. Po pierwszej rundzie i tak samo jak oni nas zaatakują, w tej chwili mojego kunczenka nieszczęsnego i w całą resztę, skończyli swoją rundę, znowuż widzicie, wszyscy dostali sto sześćdziesiąt siedem obrażeń od ognia. Możecie się zastanawiać, skąd wynika ta różnica, bo w opisie bohatera było, że zadaje trzysta dwa obrażenia przez dwie tury, czyli tam wychodzi w około sto pięćdziesiąt jeden obrażeń, a tu jak widzicie na zwolnionym obrazie jest sto sześćdziesiąt siedem obrażeń. Otóż ta różnica to są, moi drodzy, oddziały, tylko i wyłącznie. Pamiętajcie, że przeciwnik, jeżeli was atakuje, to on będzie miał jeszcze większe obrażenia.
zadawane wam, dlatego że komputer w obronie dostaje jeszcze dodatkowo dwadzieścia procent, więc te obrażenia mogą być jeszcze większe. Teraz wyjaśnię wam, dlaczego warto, a właściwie dlaczego trzeba najpierw używać Mariany, a dopiero potem Jean-François, jeśli macie ich obu. Zobaczcie, ja najpierw użyję na króliku Marianki i na tym króliku jest, jak widzicie, sześćdziesiąt sześć obrażeń od ognia. Teraz jeśli użyjemy Jean-François i wejdziemy na tegoż samego królika, już jest sto sześćdziesiąt siedem obrażeń od ognia. Dlaczego tak się dzieje? Otóż te obrażenia się na siebie po prostu nakładają. A zatem ważne jest, aby mm, jeśli macie inne postacie z obrażeniami od ognia, to w drugiej kolejności odpalać tą postać, która zadaje tych obrażeń więcej. W momencie, kiedy bym najpierw użył Jean-François, a dopiero potem na króliku użyłbym Mariany, to królik nie miałby w tej chwili stu sześćdziesięciu obrażeń, stu sześćdziesięciu siedmiu obrażeń, które widzicie, tylko sześćdziesiąt sześć. Ta sama sytuacja w innej walce, to znaczy najpierw atakujemy Marianką w Rigarda i jak widzicie, Rigard ma sześćdziesiąt sześć obrażeń. Poprawiamy tutaj Jean-François i już Rigard ma sto sześćdziesiąt siedem obrażeń. Dlatego tutaj trzeba być czujnym i wiedzieć, kiedy odpalić, a najlepiej Jean-François, ponieważ on zadaje więcej obrażeń, odpalać w drugiej kolejności za każdym razem. Teraz jest sytuacja, o której wspominałem na początku, czyli że próba obniżenia nam obrony po tym, jak odpalił nam Jean-François, spełznie na niczym. Tutaj specjalnie sobie przygotowałem Isarnię. Odpalimy Jean-François teraz. Daje nam to umiejętność, która jest opisana tak, że nowe dolegliwości ze statusu dotyczące obrony zostaną zastąpione plus czterdziestoma dwoma procentami obrony przez cztery tury. Teraz spróbujmy naładować Isarnię. Zobaczcie, mamy tą naszą umiejętność na sobie odpaloną od Jean-François. Odpalamy Isarnię. Ona teraz atakuje. I zwróćcie uwagę, co się dzieje. Oprócz tego, że nam zabiło Jean-François, mamy pokazane, że wszystkie postacie nasze są zabezpieczone, są zabezpieczone przed obniżeniem obrony oczywiście. Bo to y, tylko o to chodzi. A jak sobie włożymy, wciśniemy dolegliwości, żeby sprawdzić, jakie na nas są. Zaraz to zrobimy na którymś z bohaterów. Ok, na Mariance sprawdźmy. Jak sobie sprawdzimy, to mamy napisane, że dostaliśmy, widzicie, na pierwszym miejscu plus czterdzieści dwa procent do obrony pozostało jeszcze przez dwie tury. Tam to jest na cztery tury odpalone, natomiast już dwie tury przeszły. Więc tak samo to działa w przypadku, kiedy ktoś odpali na przykład Kunczena, czy jakąkolwiek jeszcze inną postać, która będzie nam próbowała obniżyć tę właśnie obronę. I tu jeszcze na koniec chciałem wam pokazać jeden ciekawy filmik, coś, co ja wyłapałem dopiero w tej chwili, wcześniej na to nie zwracałem uwagi. Znaczy pierwsze to jest to, co pokazałem przed chwilą, czyli obniżenie, próba obniżenia odpalenia od Isarni nam obrony spełznie na niczym, czyli nic się nie wydarzy, czyli my sobie odpalamy Jean-François, odpali w tej chwili Isarnia Ale to już wam przed chwilą pokazywałem, ona nam tej obrony nie obniży. Zwróćcie na to uwagę, ale jeszcze za chwilę coś zobaczycie. Ok, ona teraz odpala. My jesteśmy zabezpieczeni, co widać. Dostajemy dodatkowo punkty do obrony, ale zwróćcie uwagę, co się działo. Widzicie, jakie ona ma obrażenia? sto sześćdziesiąt siedem, czyli tyle, ile mieć w teorii powinni. Ale przecież Kadilen odpaliła mm, obniżanie ataku nam, czyli ten atak powinien być mniejszy. I tu się okazuje, ja to wyłapałem dopiero w tej chwili, bo wcześniej tego nie sprawdzałem, że Kadilen nie działa na Jean-François. Oni mają tam chyba siedemdziesiąt cztery procent obrony przed umiejętnościami specjalnymi, ale widać, to palenie nie jest tutaj traktowane jako typowe uderzenie umiejętnością specjalną. Czyli pomimo, że oni wszyscy mają obronę przed umiejętnościami specjalnymi, my i tak palimy ich sto sześćdziesiąt siedem, tak jak powinniśmy palić. I to jest fenomenalne, czyli Jean-François jest idealny na Kadilen. Taki z tego jest wniosek. No i oczywiście oprócz tego, że jest idealny na Kadilen, to tak jak w poprzednim przypadku dostaliśmy plus czterdzieści dwa do obrony. Tutaj w tym wypadku przez pozostałe trzy tory, bo już jedna minęła. Więc dwie pieczenie, można by powiedzieć, upieczone na jednym ogniu. Fenomenalna postać z tego Jean-François Francuza. Gdzie Jean-François spisuje się najlepiej? No więc Jean-François najlepiej spisuje się na, obok tanka, czyli na pozycji dwa lub cztery. Od biedy może być stosowany na tanka, tutaj yy, przemawia za nim te plus dziewięćdziesiąt cztery do obrony przeciwko lodowi i od biedy może być yy, na skrzydle, czyli skrajnie ustawiony. Natomiast najlepsza zdecydowanie dla niego pozycja to jest pozycja dwa lub pozycja cztery, czyli bezpośrednio przy tanku. Moje osobiste zdanie na temat Francuzika Jean-François. Postać, która bardzo dobrze się nadaje do ataku, trochę słabiej nadaje się do obrony. Dlaczego tak uważam? Dlatego, że Jean-François w przeciwieństwie do siewcy nie zadaje żadnych obrażeń zaraz po odpaleniu. To znaczy, on na nas rzuca te swoje obrażenia od poparzenia, ale one działają tylko na koniec każdej rundy. To oznacza ni mniej, ni więcej, że jeżeli ja gram przeciw komuś, kto ma w automacie ustawionego Jean-François, czyli komputer ma Jean-François, a ja jestem sobą, czyli człowiekiem, to mm, mając taką postać jak Vivika, taką postać jak, no nie wiem, z czwórek coś tam dajmy, Rigard, taką postać jak Kunchen, czekam do chwili, kiedy on odpali. W momencie, kiedy on odpali, zadaje mi zerowe obrażenia i ja na koniec rundy odpalam sobie którąś z tych wymienionych wcześniej postaci, ściągając z siebie statusy. To powoduje, że ta postać w momencie, kiedy wiem, kiedy ją, kiedy ona odpali, nie zrobi mi żadnej krzywdy. Po prostu zada zero obrażeń. I to jest podstawowy minus Jean-François. Plusem oczywiście jest te plus dziewięćdziesiąt cztery do obrony przeciwko lodowi, czyli no, w teorii mógłby być na tanku, no bo jeżeli odpali na tanku szybko, no to potem jak ktoś atakuje niebieskim, może być go bardzo ciężko zabić.
Bardzo dobrą, już też widzieliście w filmach przed chwilą, bo to omawiałem, bardzo dobrą tą jego umiejętnością jest to zamieniania tego obniżenia obrony od przeciwnika na podwyższenie sobie obrony o czterdzieści dwa procent. To jest umiejętność, o której bardzo dużo ludzi często zapomina. Ja zresztą sam bardzo często zapominam. Ja na przykład mam najlepszą postać, najlepszy mój lekarz to jest Kunchen. Kunchen wiadomo, leczy, ale też obniża obronę. I teraz w momencie, kiedy ja czekam Kunchenem, aż Jean-François odpali, żeby ściągnąć z siebie status i żeby on mnie nie spalił, to owszem, on mi nie zrobi krzywdy, ale z automatu moje wyleczenie Kunchenem skutkuje tym, że wszyscy moi przeciwnicy dostają na cztery tury plus czterdzieści dwa procent do, do, do obrony. Jak on spisu-, spisuje się przeciw Tytanowi? No świetnie by się spisywał przeciwko niebieskiemu, no bo daje plus dziewięćdziesiąt cztery obrony przeciwko niebieskiemu, no ale wiadomo, że czerwonym kolorem atakujemy raczej kolor zielony, a nie niebieski, więc to jest taki, bym powiedział, lekki minus, więc na Tytana, no pod warunkiem, że nie mamy kogoś z większą, z większym atakiem, no może być, ale tutaj głównie mm, będziemy zwracali na atak, a nie na to, że on spali, czy, czy da jakieś statusy, chyba że walczymy, jest chyba zielony tytan, który, jeżeli się, jeżeli się nie mylę, jest chyba zielony tytan, który obniża obronę, no to wtedy mo-, mogłoby być ok, bo jakby odpalił Jean-François, a potem ten zielony, nie wiem, czy nie mylę z niebieskim, ale chyba zielony. Yy, I potem nam próbują obniżyć obronę, no to ta obrona nam się, nam się mm, oczywiście zrobi od początku podwyższy. Postać fajna do ataku, tak jak powiedziałem, dużo słabsza do obrony, trzeba wiedzieć, jak ją wykorzystywać. Na tytana też raczej średnia. Plusem oczywiście szybkość i trzeba umieć nią grać. Jak większością postaci, no to nie jest typowy snajper, że można go odpalić, kiedy się chce. Wiedzieć, kiedy go odpalić, czasami warto przeczekać jedną rundę, na przykład, bo za chwilę ma odpalić Isarnia, tak jak widzieliście na filmie. Wtedy zrobi robotę taki yy, Francuzik, więc polecam postać, jeśli ją macie. Mam nadzieję, że wszystko zostało wyjaśnione i ta postać nie będzie już dla Was żadną zagadką. Dziękuję Wam serdecznie, miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć.